Dzień dobry, bardzo witam Was serdecznie w nowym vlogu. Słuchajcie, jestem mega zapuchnięta i mega zaspana, ponieważ w nocy była ogromna burza. Co chwilę były pioruny, co chwilę grzmiało. Naprawdę były solidne wyładowania, dzięki czemu dzisiaj nie mogę tego wycisnąć już, czyżbym to kończyła? Dzięki czemu dzisiaj jest chłodniej. Nareszcie można trochę odetchnąć od tych upałów. Ja się zbieram, jest sobota rano. Ja się zbieram, ponieważ jedziemy, nie wiem w sumie czy zauważyliście albo na ile to pokazałam, ale w sensie, że <laughs> na vlogach to już widać chyba 2 czy 3 lata, że zawsze przed urodzinami jadę na weekend urodzinowy do mamy i spędzamy ten czas rodzinnie. No i nastał ten czas, że jest weekend przedurodzinowy, więc spędzimy sobie rodzinnie fajnie czas. Wiem, że mama ma zrobić chatkę Baby Jagi. Kto zna, ten pisze. To jest ciasto, które dla mnie jest najfajniejszym ciastem urodzinowym. Super mi się kojarzy. Od dzieciaka mama mi robiła chatkę Baby Jagi na urodziny i dla mnie ma większe znaczenie, zdecydowanie większe znaczenie niż tort. Chatka Baby Jagi jest też tak pyszna, że ja nie ukrywam, że zamierzam jeść tylko to ciasto w weekend. <laughs> Także wiem, że wczoraj mama już chyba ją robiła, więc będzie chatka Baby Jagi, spędzimy sobie jakoś miło czas. Jedzie z nami też Bułka, bo stwierdziłam, że skoro to mój weekend urodzinowy, to ja decyduję, no i zadecydowałam, że Kitusia też jedzie. No ale prawda jest też taka, że ona od kiedy jest Mariusz gorzej znosi samotny pobyt w domu. Zanim pojawił się Mariusz, dwie noce bez problemu sobie radziła w domu. Teraz już jest problem nawet z jedną nocą. Jak wracamy po jednej nocy, jest taka wkurzona, trochę jakby dzika, więc stwierdziliśmy, że skoro to ma być weekend na chillu, to na pewno nie będzie z dwoma zwierzakami, ale no po prostu stwierdziliśmy, że pojedzie z nami. Także ja tu robię szybki make-up, zrobiłam sobie piękne plamy. W ogóle jest mi jakoś duszno, bo zamknęłam akurat okno.
Żeby tutaj z wami chwilę posiedzieć, ale robię naprawdę taki mega szybki, prosty make-up, kilka kosmetyków, no i nadal będę się starała zużyć ten krem BB ze Skina. Wczoraj robiłam, słuchajcie, maseczkę w płachcie ze Skina i tutaj mam krostę. I generalnie nie robiłabym o to dramy, gdyby nie fakt, że ja krost nie miałam od kilku miesięcy, krost, żadnego pryszcza nie miałam od kilku miesięcy. I dziwnym zbiegiem okoliczności akurat po tej maseczce coś mi wyskoczyło. Więc jestem średnio zadowolona. Znaczy to jest małe, delikatne i tak dalej, ale no po prostu wiem, że to jest kwestia tej maseczki. Chyba dzisiaj sobie, słuchajcie, daruję maskarę do rzęs. W ogóle ostatnio jakoś nie sięgam po tusz do rzęs, dlatego że mam opuchnięte, podrażnione oczy, więc nie chcę sobie jeszcze dowalać. Więc chyba i dzisiaj tak zrobię, że po prostu zakończę mój makijaż na brwiach. Bardzo naturalny, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. W ogóle jakoś jasno jest u Was w aparacie w porównaniu z tym, jak jest na żywo. Także zapraszam Was na 4 minuty. Zrobiłam make-up, super. I to jeszcze spakować te kosmetyki, także zapraszam Was serdecznie na takiego weekendowego, urodzinowego, rodzinnego vloga. Mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas. Ahoj, przygodo. A na śniadanie dzisiaj mam płatki owsiane, słuchajcie, i wiśnie. Ja byłam pewna, że wrzucam maliny, nawet nie wiedziałam, że mamy mrożone wiśnie. Więc mam płatki owsiane, skyr, resztkę masła orzechowego. Jak widzicie, ono już jest takie suche, po prostu z dna słoika. I banana, proszę bardzo. Tak wygląda moje śniadanie. Zajadam, ale jeszcze chcę Wam coś pokazać. Patrzcie na to. O, piórko bułki, a tam bober. Maniuś, jedziemy do babki? Jedziemy do babki?
Chcesz do babki jechać? Do babki chcesz?
Nie, on chyba nie dowierza.
Chcesz do babki?
Okej! Miłej podróży! Patrzcie, on już jedzie. On już do drzwi wejściowych idzie.
Ale to zaraz, muszę to zjeść.
Ale chodźcie na chrupki, nagotowałam, nikt nie chce jeść. Proszę! A nie, to teraz to był... On już, słuchajcie, jedzie. Tak jest zawsze. Ostatnio jak się go zapytałam, czy jedziemy do babki, to zaczął wyć na korytarzu, żeby jak najszybciej. Więc on już teraz, słuchajcie, będzie robił tak, że nie opuści na krok albo mnie, albo Krzyśka. Będzie chodził jak cień. Krok w krok. A, dzisiaj masz strategię, aha, rozumiem, drzwi obstawiasz. Dobra, dobra, nie, okej, to czekaj tam, dopóki się nie spakujemy i nie zjemy śniadania, dobra? Okej, fajnie, jesteśmy umówieni. Ale cię moja kitusia, gdzie na... No ja wiem, ty jedziesz. Tak, chodźcie, jeszcze zakomunikujemy jednej takiej. Kitusiu?
Kitusiu, będziemy miały świeżą trawę. Jedziemy do babki, wiesz? Kitusia to ma wszystko w nosie. Jedziemy do babki, myszek. No gdzie ty mi pomidora będziesz jadła? Zobaczcie, jak fajnie. O, myszko, będziesz miała świeżą. Zobaczcie moje pomidorki, czekam aż się zaczerwienią. Ała, co to za psy jakieś szalone tu. No, zobaczcie jakie... A co? Bardzo ładne. My już w trasie mamy postój tam. Tam kocurka, która jest wredna i zastanawiamy się, co jest lepszą opcją, czy żeby była w domu na jedną noc, czy żeby jechała, bo mam wrażenie, że się wkurza na nas. Chciała na ręce do Krzyśka, wziął ją na ręce i było pyskowanie i drapanie i gryzienie go. Czego ty tak się zachowujesz? Czy ja mam ciebie wypuścić? Dobrze, wypuszczę ciebie. Strasznie jesteś pyskata i ojciec jak wróci, to kto dostanie opieprz? Ja dostanę, że wypuściłam tego wrednego, śmierdzącego kota. I co? Po to było otwarte, żebyś nie miała barier, a czy posiedzisz, czy nie, to twoja sprawa. No rozumiem. No jesteś piękna, czy pięknie wyglądasz, nie wyglądasz w ogóle na wredną, co jesteś takim swoistym ewenementem. To jest białego miejsce, ty. No i tak sobie żyjemy, tak? <laughs> A idź na spacer. Kot jest w bagażniku. Pewnie będzie gdzieś jej tam ogon widać. A ja, słuchajcie, chciałam powiedzieć, że wzięłam sobie kawę w maku, bo... <laughs> Przepraszam. Boże! Aż muszę jej zdjęcie w lusterku zrobić. Słuchajcie, a już się schowała. Wzięłam sobie kawę w maku, bo mówiłam wam, że w nocy były straszne burze. I ja jestem nieprzytomna. Mam takie coś dziwne w głowie, że czuję się, jakbym się w ogóle nie obudziła albo jakbym nie spała, więc wzięłam sobie kawę i jedziemy dalej. Tylko muszę siku i czekam na chłopaków i mam nadzieję, że jakoś się rozbudzę.
To
Zobacz, jaki to jest piękny kawaler. Czy pięknie wyglądasz w tym... O, a tam jest normalne zwierzę przecież. Wszyscy normalni ludzie tak robią. Ty wracaj, bo niedługo ruszamy, proszę panią. Przysięgam wam, że ten kot jest moim mistrzem. Siedzę z tyłu w samochodzie, przeszłam od kierowcy, bo chciałam kota zamknąć. Słyszycie to? Poszła skorzystać z toalety. Czego nie rozumiecie? Kocham tego kota. Nie wiedziałam, że mamy ten, to i to. Kampera mamy. Słuchajcie, grzebię sobie teraz w żwirze. Czego ty jęczysz? O, tylko zaczyna pięknie pachnieć. Uff, wspaniały, <laughs> wspaniały wyjazd.
No to schowasz, mam tą.
Ale wali.
Dzień dobry bardzo, dnia drugiego. Słuchajcie, jestem w piżamie już po śniadaniu, powoli będziemy się zbierać do wyjazdu, natomiast stwierdziliśmy, że jeszcze bułkę wyprowadzimy. Słuchajcie, tak sobie kica po trawce. O, już ciśliście? Tak sobie kica po trawce, jest taka grzeczna, ciekawska świata <laughs> moja kochana. Tyle bodźców tu jest, ludzie kochane, tu trzeba z kotem spacerować. Zobaczcie, jaka ona, to jest najdzielniejszy kot na świecie. Wszystkiego jestem ciekawa, no nie? Super jesteś, kitulka. <laughs> Kochana. Tak. Ty też jesteś, oczywiście. Tam mamy transporter, ale... <laughs> Super, naprawdę. Ja mogłabym tak godzinami patrzeć, jak one się zachowują między sobą. Maniuś biega, biega, co chwilę wraca się meldować. Kiciuś ciekawski. Zobaczcie, jak jej ogon chodzi. <laughs> Kochane zwierzorki. Dobrze, moi mili, my już jesteśmy w drodze powrotnej do domu. Jeszcze musimy ogarnąć jedną sprawę. Bułka, słuchajcie, jest nieznośna, bo się nauczyła, że jak Krzysiek wychodzi z Mariuszem na spacer, to ona zaczyna drzeć gębę na cały samochód. I wiecie co? Wcześniej było tak, że jej nie wypuszczałam. Ale od kiedy ona zauważyła, że skoro to jest postój i każdy robi to, co chce, no to ona sobie chce wyjść, więc wiecie, muszę zamykać samochód i ona sobie po prostu spaceruje po samochodzie. Jak wracają chłopaki, to Krzysiek ją łapie i zamyka w transporterku i ona nawet nie mruknie. Więc tak się po prostu nauczyła i... <laughs> To jest po prostu niesamowity kot. Właśnie tak rozmawialiśmy z Krzyśkiem, że ona jest bezproblemowa. Troszkę dzika, to prawda, ale w ogóle i to jest może kwestia, na którą wy będziecie potrafili udzielić mi odpowiedzi. Mam do was pytanie. Na każdym wyjeździe, gdzie byśmy nie byli, Bułka jest totalnie innym kotem. Chodzi, mizia się przytula. Nie powiem, że wchodzi na ręce, ale wiecie, śpi przy nas, biega po całym domu, czy tam domku, w różnych miejscach, w jakich byliśmy. Jest totalnie słodkim kotem. I teraz moje pytanie. Czy u nas w mieszkaniu panuje tak beznadziejna aura, z którą ja się po części na przykład z tym zgadzam, albo ona czuje się tak pewnie, a w jakimś obcym miejscu boi się, że ją zostawimy, czy po prostu widzi, że jednak jesteśmy fajni, nie jesteśmy najgorsi? Jak myślicie, jak to jest? <laughs> Bardzo mnie to ciekawi. A tak poważnie, znaczy to też było poważne, dajcie mi znać, co myślicie. Jeśli jest tu jeszcze ktoś, kto się na kotach na przykład zna, to koniecznie musi mi dać. No siedzi po prostu, siedzi jak kwoka na grzędzie. Także słuchajcie, no nasz weekend zleciał zdecydowanie za szybko. Nie wiem, co udało mi się nagrać. Mam wrażenie, że ten film będzie rekordowo krótki. Natomiast to był super weekend. Mama zrobiła chatkę Baby Jagi. Zjedliśmy całą. Niczego nie żałuję. Zrobiła też blok czekoladowy, o którym swoją drogą ja ostatnio myślałam, ale jej o tym nie powiedziałam. Spędziliśmy super czas, wychillowany, dzieciaki się wyganiały, Mariusz po prostu spał całą drogę. I wiecie, tutaj jest to jego, nie nosidełko, tylko legowisko z Biedronki, jest spoko, wyjęliśmy mu poduszkę i cały się mieści, także akurat tutaj ma jakby bok tego legowiska i sobie wiecie, tutaj jakby poduszkę miał pod głową. No więc Mariusz się wybiegał, Bułka siedziała na oknie, wyspała się, spała na łóżku. Krzysiek jest w niebo wzięty, bo przychodziła do niego się głaskać cały czas, więc wiecie, to wcale nie jest częste i normalne. W sumie ona do niego nie przychodzi, więc... No, także było naprawdę super, ale za szybko ten czas minął. Nie wiem, jak to się dzieje, że jak się dzieją fajne rzeczy, to czas leci tak szybko i trzeba zaraz wracać do domu i trzeba zaraz wracać do obowiązków. I wcale mi się to nie podoba. No ale tak, wracamy, tak jak mówię, musimy ogarnąć jeszcze jedną rzecz i wracamy prosto do domu. Mam nadzieję, że zdążę jeszcze się napić kawki, bo powiem wam, że przez te zmiany temperatury, zmiany pogody, ja jakoś bardzo wyjątkowo w tym roku mocno odczuwam takie zmiany. I mam nadzieję, że ta pogoda się trochę ustabilizuje i muszę się napić kawy, bo po prostu zasypiam, zaziewałabym was tutaj, gdybym się nie powstrzymywała. Także tak, no wrócimy do domu, musimy rozpakować rzeczy. Dostaliśmy od mamy tyle jedzenia, bo oglądała film o tym, jak przygotowywaliśmy posiłki, zamrażaliśmy i tak dalej. I dostałam właśnie od niej nawet zamrożone pierogi, żebym miała, wiecie, Na taki zabiegany czas. I też właśnie rozmawialiśmy o rzeczach, jakie można zamrozić i słuchajcie, ja się śmieję, że ja stworzę listę rzeczy, które można mrozić. Ja wiem, że teoretycznie wszystko, ale to, co smakuje naprawdę dobrze po rozmrożeniu, że stworzymy tutaj wspólnie na kanale taką listę mrożonek <laughs> i będziemy ją uzupełniać ewentualnie i z niej korzystać. Także tak, słuchajcie, weekend dobiegł końca, mi jest smutno, bo zaraz będzie tydzień roboczy, zaraz trzeba wracać do pracy. Mam bardzo dużo pracy ostatnio i jakoś tak te dni mi po prostu lecą, nie wiem kiedy, pomiędzy pracą, siłownią, a domem. Także kończę na dzisiaj. No i co? No i widzimy się w następnym vlogu. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze, że jesteście cali, zdrowi, szczęśliwi, że być może niedługo zaczynacie urlopy i że będziecie na tych urlopach robić dokładnie to, na co macie ochotę. No, dobrze. To widzimy się w następnym filmie. Pa!